Niestety należę do takich osób, które jak widzą ciekawy projekt, to od razu muszą się w niego zaangażować. I tym sposobem jestem uwikłany w kilka dużych projektów, na szczęście większość z nich jest komercyjna, no ale po prostu wpadł mi do głowy kolejny szalony pomysł. I czasami mnie zastanawia, jak to jest. Przemek, Przemek, jaki fajny projekt do portfolio. Przemek, porobiłbym jakąś aplikację, no ale nie mam pomysłu. Albo część osób dalej powtarza jakiegoś rodzaju sztampowe aplikacje typu blogi, typu jakiegoś rodzaju sklepy internetowe po to, żeby mieć coś do portfolio. No i jest tak dużo projektów, które można byłoby nawet skomercjalizować, no ale po prostu mi na to brakuje czasu. Dlatego też chętnie bym dopytał się Ciebie w ramach mojego nadchodzącego live streama luźnego, ale po prostu mamy tak zawalony kalendarz, że nawet nie ma luźnych pogawędek w nim. Są bardzo tutaj tematy techniczne. Dlatego też nie mogąc się doczekać, nagrywam ten film z prośbą o feedback. Chętnie bym rozwinął kolejną aplikację, no ale nawet w postaci open source, no ale przypominam, że DevSitter przechodzi na open source'a, no i każdy będzie mógł do niego dołączyć, a kolejnego projektu po prostu nie jestem w stanie chwycić. Jak się narodził ten kolejny projekt i na dobrą sprawę skąd on się wziął i czemu miałby służyć? Pojawił się z ciekawostki, ponieważ w ramach mojej gildii krypto podzieliłem się interesującą ciekawostką, że zarabiać na krypto można nie tylko i wyłącznie w postaci dokonywania inwestycji, ale też można na przykład angażując się w różnego rodzaju projekty deweloperskie. Na temat jednego bardzo dużo wypowiadałem się, chociażby w postaci artykułów. Jest to Space and Time, projekt, który się zaangażował Microsoft i po prostu utrzymując noda baz danych możemy po prostu zarabiać w kryptowalutach. Innym znanym projektem jest na przykład projekt, który polega na tym, że poprzez udostępnianie zasobów takich jak Bluetooth i lokalizacja z naszego telefonu w celu zbierania danych z urządzeń IoT możemy zarabiać kryptowaluty. W skrócie jak to wygląda? To wygląda trochę jak Pokémon Go. Chodzisz po mieście, robisz jakieś zadania, albo nawet nie realizujesz tych zadań, tylko po prostu masz włączonego Bluetootha i swoją lokalizację oraz aktywny internet i po prostu chodząc po mieście zarabiasz w kryptowalutach. Więc można sobie połączyć spacer jednocześnie z profitem. Innym ciekawym projektem jest projekt Golem, który polega na tym, że udostępniamy nasz sprzęt. Może być to stary komputer albo nawet nasza aktualna jednostka i każda osoba, która będzie chciała skorzystać z mocy obliczeniowej naszego komputera, będzie po prostu płaciła nam wynagrodzenie w kryptowalutach. Oczywiście wszystko się dzieje za pośrednictwem Golema, więc on to po prostu rozdziela poszczególne zadania, aby każda jednostka była zagospodarowana. No ale to wygląda mniej więcej w ten sposób, że wystawiamy się, mówimy, jakiego rodzaju mamy sprzęty, no i po prostu jaka jest stawka godzinowa. Chodzi o to, że zamiast z clouda i korzystać z innych drogich usług, które dostarczają nam mocy obliczeniowej, po prostu korzystamy na zasadzie: ej, masz wolny komputer? Dobra, dawaj go, ja sobie coś tam wygeneruję obrazki, albo wykorzystam twój procesor czy też kartę graficzną do wykonywania jakiegoś rodzaju ważnych dla mnie obliczeń. I tu pojawiła się właśnie przestrzeń na kolejny ciekawy projekt. Na czym by on miał polegać? Na dobrą sprawę byłaby to lekka kopia Golema, ale nie udostępniamy naszego procesora, czy nie udostępniamy naszej karty graficznej, tylko udostępniamy miejsce na dysku. I co w ramach tego mamy? Mamy nic innego jak dużego clouda i każdy w ramach tego clouda będzie mógł przechowywać sobie różnego rodzaju dane. Ponieważ ja robię bardzo piękne rysunki i nikt mi nie zastrzeże, to wyobraźmy sobie, że mamy tutaj nasz sprzęt i to jest nasz oczywiście master. Master i mamy też slave'y, czyli osoby, które biorą udział w naszym projekcie. Slave, master slave. I ci slave'i, te slave'owie, czy jak ich tam nazwać, to są nic innego jak Michał, Asia, Karol, Janek, którzy po prostu mają uruchomioną u siebie na komputerze naszą aplikację, no i po prostu na przykład dzielą się space'em 10 gigabajtów. I na przykład tak może być w przypadku każdej jednostki. I na przykład mamy tam pan Janusz, który ma firmę i on chciałby postawić sobie VPS-a pod po prostu swoją aplikację. Może to zrobić oczywiście w cloudzie, no ale może też skorzystać z naszej aplikacji, no i po prostu kupić sobie VPS-a od nas. Kupuję sobie VPS-a. Master oczywiście konfiguruje tego VPS-a. Na przykład u Moniki czy tam Mariana, nie pamiętam, jak go nazwałem, który udostępnia 10 gigabajtów. No i po prostu nasz Marian zarabia, no już nie chcę powiedzieć, czy to będą konkretnie kryptowaluty, czy jakaś tam innego rodzaju waluta, ale po prostu udostępnia za to, że dostarcza nam przestrzeń dyskową, w ramach którego dostarczyliśmy oczywiście VPS-a. My oczywiście, jak jesteśmy prowajderem, musimy zapewnić, że nie tylko Marian miał dostęp do tych danych, no ale oczywiście, żeby też były repliki. W razie jakby z jakiegoś względu Marian zrezygnował, no to żeby po prostu aktywna replika działała. Oczywiście wiążą się z takiego rodzaju zagadnienia jak właśnie dostarczalność, jak bezpieczeństwo, replikowalność, ale tutaj chodzi o samą koncepcję, więc my sprzedajemy VPS-y skonfigurowane w Debianie i tak dalej.
Nasi klienci na swoich komputerach oczywiście udostępniają tą przestrzeń. Najlepiej, żeby to było w ogóle zrobione w takiej architekturze, że dana osoba po prostu pobiera sobie obraz dockerowy, obraz dockerowy, obraz dockerowy, obraz dockerowy, uruchamia ten obraz dockerowy na swojej maszynie i po prostu i to jest tyle, żeby po prostu dana osoba nie musiała nic konfigurować, nic zmieniać. To już z punktu widzenia mastera będzie należało zadanie do tego, żeby w ramach tego obrazu dockerowego był agent po stronie oczywiście klienta, agent i ten agent instalował odpowiednie oprogramowanie, wykonywał odpowiednie backupy, dostarczał odpowiednie uprawnienia, no i też zarządzał miejscem. Więc po prostu z punktu widzenia użytkownika ty tylko odpalasz obraz dockerowy i tyle. I po prostu dalej martwi się o to wszystko nasz master, który po prostu tym wszystkim zarządza. No i dobrą korzyścią jest tego, że po prostu każdy, kto chciałby sobie udostępnić trochę przestrzeni albo na przykład chciał mieć własnego VPS-a, no to teraz tak, jakbym chciał udostępnić swojego VPS-a, no to tak, muszę się martwić, aby moje IP było publiczne, żebym cały czas miał dostęp do danych, by cały czas moja aplikacja działała, więc utrzymywanie własnego VPS-a na swoim komputerze wymaga od nas dużej wiedzy administracyjnej, żeby to wszystko odpowiednio działało. A tutaj sprowadza się tylko do tego, że będziesz mógł odpalić obraz dockerowy i od razu masz coś w rodzaju VPS-a, z którego będziesz mógł korzystać, będziesz mógł go udostępniać, no i też zarabiać. Więc kolejny projekt, który bazuje na dobrą sprawę na Golemie, czyli to jest nic innego jak stworzenie własnego clouda, tak? Bo na dobrą sprawę wszyscy tutaj jesteśmy w cloudzie, to jest chmurka, jakby ktoś się nie domyślił, tak? I każda jednostka to jest oczywiście jedna chmurka, przez to tworzymy takiego wielkiego clouda, który jest replikowalny, odporny na różnego rodzaju awarie, bo jak jeden się wykruszy, no to replika jest na drugim sprzęcie. No i bardzo ciekawy projekt, się zastanawiam, czy nawet nie uruchomić go w ramach jakiegoś rodzaju vibe codingu. Jednocześnie też jestem ciekawy, co ty myślisz. Ja tutaj ci przedstawiłem bardzo skrótową intencję, no ale to jest nic innego jak dostarczanie VPS-ów, storage'ów, storage, storage, storage. Tak? Ktoś może sobie kupić VPS-a, storage, ale też na przykład jakiś serwer gamingowy, tak? No bo ktoś chce pograć game, ktoś na przykład chce pograć w Rusta ze swoimi kolegami, potrzebuje serwera, no to my po prostu dostarczamy ci serwer, gotową konfigurację, a jeżeli i będziemy po prostu oczywiście selekcjonować odpowiednio tych tutaj klientów, slave'ów, po to, żeby te osoby dostarczyły ci jak najlepszą infrastrukturę.
Co ciekawe, no Golem ma to do siebie, że on głównie skupia się na procesorach i na kartach graficznych, więc jest ta przebitka, że tutaj każda jednostka będzie musiała mieć albo dobry sprzęt pod względem właśnie procesora, albo pod względem karty graficznej. Jednocześnie karty graficzne i procesory są bardzo energożerne, dlatego też dużo osób się zastanawia, czy w ogóle opłaca się taki sprzęt wynajmować na potrzeby obliczeń, na potrzeby koparek, no bo jednak te koszty energii elektrycznej w Polsce są dosyć wysokie. No i często to jest właśnie takie na granicy opłacalności albo po prostu z niewielką górką. A natomiast kiedy udostępniamy przestrzeń dyskową, no to na dobrą sprawę dyski SSD no nie są aż tak bardzo zasobożerne, tym bardziej i tak one już są w naszej jednostce cały czas aktywne, więc ta zużycie prądu pomiędzy tym, co może wyciągnąć karta graficzna, a tym, ile po prostu twój dysk jest w stanie skonsumować, no jest zupełnie na innym poziomie abstrakcji. Jednocześnie nie zamula to kompa, tak? No bo jak ktoś korzysta z naszego kompa w momencie, kiedy wykorzystuje procesor, kartę graficzną, to nasz komp jest zamulony. W przypadku, kiedy udostępniasz przestrzeń dyskową, wiadomo, jest tutaj jakiegoś rodzaju zużycie, no ale to nie jest aż na takim dużym poziomie. Tym bardziej trzeba by było oczywiście zadbać o inne rzeczy, żeby każda z jednostek miała odpowiednie szybkie łącze, no ale to już tym się da się zarządzać. Tym już można to w łatwy sposób sprawdzać, jednocześnie jest to wyzwanie, które będzie można nie tylko może w przyszłości nawet wdrożyć komercyjnie, ale jest bardzo dużo ciekawych case'ów, które trzeba naprawdę przemyśleć pod względem architektury, pod względem biznesowym, jak zapewnić tutaj odpowiednio poprawne działanie. Jestem ciekawy, co o tym projekcie sądzisz. Podrzuć mi jakiegoś rodzaju komentarz, co o nim sądzisz, jak go widzisz, czy warto byłoby coś takiego zrobić, czy chcesz się zaangażować, co można byłoby z tym zrobić dalej. Jestem ciekawy twojego komentarza, zobaczymy, co tutaj się nam urodzi, a tymczasem trzymaj się i pozdrawiam, cześć!